Niedawno zakończył się proces lewicowej aktywistki Marty Lempart, która na swoim profilu na Facebooku nazwała Jacka Międlara neonazistą i bandytą. Sąd uznał jej winę, ale odstąpił od wymierzenia kary z uwagi na niską szkodliwość czynu. No jak można to skomentować w odniesieniu do miażdżącego wręcz wyroku, który pan usłyszał niedawno w swojej sprawie za negatywną ocenę innej działaczki lewicy?
No, trudno wierzyć w bezstronność sądów, delikatnie mówiąc. To jest wiele przykładów. Sławomir Cenckiewicz został skazany na przykład za e, tak zwane szerowanie, e, czyli udostępnienie mema e, z, ze Sławomirem Nitrasem. E, Wojciech Biedroń, dziennikarz, został skazany za to, że, i to w procesie karnym, za to, że napisał, iż sędzia Łączewski za swoje kłamstwa, skądinąd niewątpliwe, ma postępowanie dyscyplinarne, a sędzia Łączewski ma tylko, dyscyplina, tylko postępowanie wyjaśniające. Więc to wystarczyło, żeby dziennikarza skazać. Absurdalny wyrok na Pawła Lisickiego, no ten wyrok na mnie też, no nie chcę mówić, a z drugiej strony właśnie taka historia pani Lempart, czy proces Jerzego Owsiaka, który bez wątpienia znieważył panią Krystynę Pawłowicz, ale sąd umorzył mu warunkowo. To, to znaczy, że jeżeli, owszem, uznał go za winnego, ale stwierdził, że jeżeli przez rok powstrzyma się od obrażania pani Krystyny Pawłowicz, to sprawa ulegnie zatarciu. No i takich dowodów, że, że sprawiedliwość w naszych sądach to jest cyrk po prostu i tak naprawdę mamy do czynienia z politycznym zaangażowaniem sędziów, którzy orzekają zgodnie z linią salonu, zgodnie z linią mediów lewicowo-liberalnych. Można naprawdę znaleźć dużo i wydaje mi się, że każdy, kto obiektywnie oceni te wszystkie wydarzenia, może je ocenić tylko w jeden, jedyny sposób. Nie ma sprawiedliwości w polskich sądach, szczególnie od momentu, kiedy się zaczęła reforma Ziobry i walka o tak zwane wolne sądy. Sędziowie nawet przestali się już krępować. Chodzą w koszulkach partyjnych z napisem Konstytucja, uczestniczą w partyjnych działaniach. Na czoło się tutaj wysunęło Stowarzyszenie Sędziowskie Justycja, które jest czymś w ogóle horrendalnym, ponieważ konstytucja, ta sama konstytucja, którą oni tak fetyszyzują, jasno mówi, że sędzia nie może należeć do partii politycznej, nie może należeć do związku zawodowego, a Stowarzyszenie Justycja jest jednocześnie i związkiem zawodowym sędziów, i prowadzi działalność partii politycznej, bezwstydnie angażując się w polityczne kampanie i w kampanie wyborcze. Więc y, mamy, mam nadzieję, że tylko chwilę chaosu, a nie stan totalnego załamania systemu sądownictwa, ale przecież mówimy tu, wie pan, o takich pyskówkach, takich rzeczach, które obywateli mało dotyczą, ale ci sami sędziowie rozstrzygają sprawy które boleśnie dotykają wielkich grup obywateli. Ci sami sędziowie rozstrzygają sprawy milionowych często należności w, w sprawach gospodarczych. Być może dopiero jak któraś spółka Skarbu Państwa zostanie skazana za bezdurno na jakieś miliardowe koszty, no to wtedy się rządzący ockną. A znowu w takich sprawach, no przypomnę jeden z największych skandali lat ostatnich, czyli pan Krzysztof Pusz, współpracownik Wałęsy, który sprowadzał śmieci do Polski, za to odpady toksyczne w Polsce groziła mu kara pięciu lat więzienia i tyle żądała prokuratora, został ostatecznie przez sąd w Gdańsku skazany na grzywnę dwadzieścia tysięcy złotych. No, z takimi sądami mamy do czynienia i jeszcze do tego mamy szefa Stowarzyszenia Justycja, który najpierw wysyła do Rzecznika Praw Dyscyplinarnych doniesienie na sędziów pisowskich, a potem obrażony, że nie zostali oni ścignęli tak, jak oni stwierdza, że on nie uznaje tego rzecznika i on nie stawi się sam na jego wezwanie, chociaż wcześniej go uznawał i gdyby rzecznik uznał jego argumenty w sporze z innymi sędziami, rozumiem, że uznawałby dalej. Ale teraz nie uznaje, czyli krótko mówiąc daje demonstracyjnie przykład, gdzie on ma prawo, jako sędzia. No, upadek po prostu, to jak to można skomentować? Upadek sądownictwa w Polsce, upadek wiary obywateli w, w to, że można w sądach sprawiedliwość znaleźć.
Właśnie nie od dziś mówi się o tak zwanej wyjątkowej kaście, czy uprzywilejowanej, specjalnej kaście dotyczącej polskiego sądownictwa, no ale Prawo i Sprawiedliwość mimo dużego poparcia nie zreformowało przez cztery lata tego systemu. No nie udało się przeprowadzić ani weryfikacji, ani jakiejś skutecznej reformy. W takim razie gdzie ludzie mogą szukać sprawiedliwości?
Prawo i Sprawiedliwość to jest dziwny paradoks, bo myślę, że cztery lata kiedy temu, cztery lata temu, kiedy ten wynik trzydzieści siedem i pół procent dzięki korzystnemu zbiegowi trzech okoliczności przełożył się na większość sejmową, to wszyscy myśleli mniej więcej tak, jak to w moim środowisku się przynajmniej zakładało. No, gospodarkę to oni spieprzą, ale przynajmniej komuchów pogonią. Tymczasem mamy całkiem niezłe wyniki makroekonomiczne i nawet przymiarki do budżetu bez deficytu, co byłoby rewolucją na, na skalę trzeciej R P. Natomiast komuchy mają się doskonale i rządzą i w sądach, i w, na wyższych uczelniach, jak pokazuje przykład profesora Nalaskowskiego, i w środowisku artystycznym, jak pokazuje prześladowanie Redbada Klijnstry. I mają się świetnie pod tą pisowską władzą. Bardzo ważne pytanie pan zadał, dlaczego? Moim zdaniem dlatego, że ta władza ma charakter sanacyjny, to znaczy uważa, że odnowa musi być odnową moralną i trzeba ją dokonać poprzez kadry. Kadry decydują o wszystkim, to akurat nie jest z sanacyjnej tradycji, ale gdzieś tam podobny jest sposób myślenia. Trzeba mieć swoją kadrówkę, pierwszą brygadę. To jest taki rodzaj zakonu ludzi prawych, którzy obsadzą wszystkie stanowiska w państwie i w ten sposób się to państwo poprawi. Dokładnie to robił Piłsudski w latach trzydziestych.
Nie wyszło, delikatnie mówiąc. I dokładnie tak sobie wyobrażał tę reformę Jarosław Kaczyński. W związku z czym, jeśli mówimy na przykład o wymiarze sprawiedliwości, to zmarnowano szansę, którą był pierwszy pomysł, bardzo rozsądny, żeby po prostu stworzyć Izbę Dyscyplinarną, stworzyć procedury i rozbić po prostu ten, tę patologię, która polegała na tym, że nad wszystkim, wszystkimi sędziami władzę miał K R S. K R S był wybierany przez prezesów sądów, których sam wybierał. Czyli gromada kilkudziesięciu ludzi. Jak ja mówię o kaście, to nie mam na myśli sędziów wszystkich, tylko tych kilkudziesięciu cwaniaków yy, kontrolujących wszystko, ten establishment prawniczy. Oni się wybierali w nieskończoność i sami jeszcze przed sobą odpowiadali w ramach procedur dyscyplinarnych. Tę te, te chorą sytuację, żeby rozbić, wystarczyło w, przyjąć pierwotny projekt, którym PiS dysponował, czyli to, żeby K R S wybierali wszyscy sędziowie, ogół sędziów, ich jest dziesięć tysięcy w Polsce. To naprawdę jestem przekonany, że gdyby mieli taką możliwość młodzi sędziowie, to większość tam, zdecydowaną większość stanowią ludzie uczciwi i oni by nie wybrali K R S-u z panem Burym czy z panem Żurkiem, tylko z, z ludźmi, z którymi można by rzeczywiście sądom przywracać e, jakieś lepsze, przywracać po prostu dobre imię w społeczeństwie, bo dzisiaj prestiż sędziego jest gdzieś w okolicach prestiżu Szambonurka, a Boże, bodaj nawet niżej, jeśli chodzi o zaufanie społeczne. No ale niestety to by było sprzeczne z pisowskim instynktem i zasadą myślenia, że o wszystkim decydują kadry, no bo co, wybiorą sobie jacyś ludzie? Kto, kto to będzie kontrolował? Nie, nie, to musimy zrobić inaczej. Musimy mieć naszych sędziów i przeciwstawić ich onym sędziom. No a skąd wziąć tych naszych? No przewerbować. No to już dokładnie za pierwszego PiSu próbowano tego i to się skończyło takimi postaciami, przypomnę, jak prokurator Kapusta, prokurator Kaczmarek, e, komendant Kornatowski czy Jaromir Necl. A teraz ta sama strategia się też skończyła no, małą E M I, prawda, i grupą jej ujeżdżaczy w, w, w Ministerstwie Sprawiedliwości. Taka sanacyjna polityka po prostu nie prowadzi do niczego. A niestety wielką słabością PiSu jest nie tylko nawet nieumiejętność dokonywania zmian strukturalnych, ale w ogóle brak zrozumienia, że to na tym zmiany powinny polegać, a nie na tym, że damy naszego człowieka z pierwszej brygady, to jest dobry Polak, patriota i on dopilnuje, żeby teraz już było dobrze i nie było nadużyć.